Wznoszę swe oczy ku górom, skąd przyjdzie mi pomoc? Pomoc od Pana wszak bowiem On miłosiernym jest. Kiedy zbłądzimy, sam szuka nas, by swe ramiona wziąć, rany uleczyć krwią swoich ran, nowe życie
Witajcie przyjaciele. W dzisiejszym odcinku odkopiemy moje stare arty z Unii i opowiem wam moją historię związaną z unikatami. Moim pierwszym pakietem był pakiet kawaii, żałuję strasznie, na co wymieniłam włoski z niego. Ludzie proponowali mi elektro, księżyce, żółwie, sopelki, ale co Nadia musiała wybrać, no co X D D. No oczywiście, że ołówki. Żałuję tego strasznie, szkoda, że się wtedy nie znałam na Unii. Potem przez długi czas nie mogłam ich wymienić X D. Chciałam wam jeszcze ogłosić, że na dwieście subskrypcji kolejny konkurs na Uni Not Level. Zasady takie, jak na poprzednim losowaniu, tylko piszcie kom z nickiem pod tym filmem. Potem ołówki wymieniłam na bac, myślę, że się opylało. Lecimy dalej. Następnie brac na kotki, co raczej się nie opłacało. A potem mi kotki ukradli, smutek X D. Gdzieś w międzyczasie wymieniłam sukienkę kawaii na żółwiową, żółwiową na elektro, ale potem się odmieniłyśmy lel. Po jakimś czasie znalazła się bardzo dobra duszeczka, która podarowała mi sukienkę wróżkową Z M. Kocham cię za to X D D. Niedługo potem, pewna dobra duszyczka V dwa przecinek, która najprawdopodobniej to ogląda, zgodziła się wymienić o tak, ja dam te dwie sukienki, a ona włoski, uni, jakimi są diaksy X D. Diaksy wymieniłam na te piękne eko chyba R C X D D, piękne były. Je na księżyce. Księżyce na opsy. Opsy na falki. Znów diaksy X D. Znów księżyce, ale tamta os się chciała odmienić przez plotkę. Diaksy na cyber, a Barbie są od Dripci. A Barbie na włoski z tego, a dalej się już nie wymieniałam. To na tyle w tym filmiku. Jeśli chcesz preza z listy lub z szafy, to daj mój hashtag w komie z wunik. Pa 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 pa. Pa.